Powitać Państwa uf, z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Astroneer. Odcinek 32. Tak, już 32. Wow. Szybciutko nam leci ten czas. Dziękuję Wam za aktywność na moim kanale, za to, że po prostu dajecie mi tyle radości. Tak się cieszę, że mam was, że mogę się po prostu zrelaksować. Nagrywając was to jest takie moje hobby, na którym mogę na spokojnie odpocząć. Nie czuję w tym dużego obowiązku, tylko przyjdę, nagram sobie na spokojnie. Czasami widzę, że mnie terminy gonią, ale patrzę na to i aż żal by nie było zrobić odcinka dla was. <laughs> Czasami się człowiekowi nie chce, a to jest taki motywujący czynnik. Zwłaszcza, że jesteście aktywni i aktywnie spędzacie czas na moim kanale. Jestem za to wdzięczny. Już prawie 100 subskrypcji, kolejna subskrypcja nam wbiła. Także pozdrawiam nowego subskrybenta również. No i co? Zaczynamy przejście do odcinka. W dzisiejszym odcinku będziemy ogarniać sobie, uwaga, uwaga, tak zwane pyk i pyk to Nowius i Wesania, czyli dalsze przygody naszych kochanych robaczków gastropodów. Tak. Paliwa ile mamy? Aż 15, dobra, na Nowius i Wesanie uda nam się dolecieć, więc wejdź. Lecimy na inną planetę. Zapraszam was wszystkich do lajkowania, komentowania filmów, jeśli jesteście oczywiście widzami, którzy są non-stop, którym bardzo dziękuję, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji i klikania sobie w dzwoneczek. Oczywiście wszystko jest dobrowolne, nie musicie, ja do niczego nie zmuszam. To jest tylko i wasz jedyny wybór. Dobra, kończąc już te ogłoszenia parafialne i przelatując przez planetę na inną planetę, jesteśmy. Wesania, planeto Wesania. Taka bardzo kobieca nazwa planety widzę. Bardzo ciekawa nazwa. O, mamy. Lądowisko. Parapapam, papam. Tak, gra może się przyciąć, bo jeszcze nie jest rozegrzany laptop. Ze względu na to, że jestem typowo, wróciłem ze szkoły i chcę dla was nagrać odcinek i sobie go zmontować wieczorkiem. Tak dla chilloutu lubię montować odcinki wieczorami. Jakby za bardzo przycinało, to też mi napiszcie w odcinkach. Mam nadzieję, że płynnie chodzi nagrywanie. Jeśli by przycinało, to mi dajcie znać. Chętnie po prostu będę zadowolony wtedy, bo wiem wtedy, że muszę zmniejszyć jakość grafiki w grze. Ale dobra, przechodząc do samego terrarium Nowius Wesania. Pyk. Lecimy z kolejnym kochanym gastropodem naszym. Jaki słodziak.
Tum, tum, tum. O, on sobie schował się teraz i znowu się pojawi, tak? Tak. Tak zrobię, żeby mu zrobić screena. Jest screen, mamy screena. Jej. Znaleziono gastropoda. Ui, gdzie uciekasz, kochany? Gdzie się schowałeś? Tam! Bierzemy ze sobą od razu pojemniczek. O, żeś uciekł. Tu, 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 tu. Kaczuszkę zrobiliśmy. Dobra, gdzie tym razem uciekasz? Tam! Chodź tu, kochany gastropodzie. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Jej, mamy. O swój! Tum, tum, tum. G, Wesania, weryfikacja. Zobaczmy. Cześć. Słodka. Słodka mordka. Tak. Będzie bardzo ładnie to wyglądało też. Sobie zrobimy takie screenka też. Zobaczymy, coś się pojawi może na miniaturce z tego. Bo staram się robić miniaturki ze screenów, abyście wiedzieli, co się dzieje, co jest ciekawego i innego. Dobra, mamy z Vesani ogarnięte trochę te tematy. Teraz lecimy na Novius. Novius nadchodzę. Lecim! Uhu, jej, jupika jej. Okej, panie Novius, egzotyczny księżyc. Bardzo, tak jakby był to bratnia dusza po prostu naszej kochanej jednej z planet. A tutaj wylądujemy. Mamy obok krater duży. Więc zobaczymy. No na Noviusie jest mniej przyjazna atmosfera. To jest pewne. Tutaj sobie schodki zrobimy. Pyk. I pach, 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 pach. O, i mamy punkt badawczy. Fajnie. Kolejne bajty będą.
Nie ma żywicy. Dobra, mamy to. Tutaj jest, widzę, troszeczkę złożonego. No, złożone przewody poproszę. Dziękuję bardzo. O, też coś jest. A tutaj też coś będzie? Nie. A tam? Nie, batorośli nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. O, tutaj jest. Kurde, będziemy mieli punktów badawczych dużo. Bardzo dużo. O nie, połączenie nam się zerwało. Ojoj, to niedobrze. Zróbmy sobie przejście do górki. O. Pyk. Sobie pozbieramy troszeczkę na bajty. I żebyśmy mieli na większe pojazdy. Większe pojazdy dadzą nam to dobrze, że będziemy mogli przerabiać złom na amon. Po prostu będziemy pozyskiwali złom sobie. Nie będziemy musieli się męczyć z problemami złomowymi. O, tak to można nazwać. Będziemy może też przygotowani bardziej na kolejny event. Może będzie kolejny event. Nie wiadomo. Okej. Tutaj mamy. No i co? Lecimy. Oj, oj, to może zaboleć. Tak zabolało. Bardzo zabolało. Zbyt długo spadaliśmy. Od tego kandydata też trzeba szybciutko się pozbyć. I mamy też kolejne próbki badawcze. JX. Super. Cieszy mnie to. Im więcej, tym lepiej. Bajtów się nigdy za wiele, jak to się mówi. Bajty chętnie przyjmę. Chętnie, bardzo. Przydatne są bajty. O. I subcio. Mamy zarzucone praktycznie. O, jeszcze mamy ziemię. To można ją wyekstraktować. Zabrzmiało to fachowo. I pyk, mamy to, co chciałem. Troszeczkę ziemi złożyliśmy sobie do naszego promu. Schowaliśmy. I dobra, wystawiamy kolejnego. Księżniczka w ogóle się nazywa nasz ten kolejny gastropod. A tutaj zobaczymy, jaką nazwę nam tutaj przypiszą. Pyk.
Troszeczkę nie ma słoń z tego światła, ale... Tum, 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 tum. Tum. Teraz dajmy skacz z radości. Nie, naprawdę nie chcę skakać z radości. Dobra, tańczmy. Tam się schował robaczek. Pam, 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 pam. A sobie wybrałeś miejsce dosyć nieprzyjazne. No. Z ciebie to niezły stworek potworek. I kuperkiem robimy. Troszeczkę tlenu nabrano i lecimy. Wiuchu. Tańcz, ale nie dotykaj. Tum, tum, tum. Wytwarza znaczną ilość energii. Ulubiona żywność, zmutowane nasiona trującej katu O! O, dobra. Wytwarza znaczną ilość energii. Czyli jest to gastropod energetyczny. Uuu, lala. Nieźle. Zobaczmy jeszcze tutaj w tych szczątkach, co tutaj może być ciekawego. Czy coś się znajdzie, czy nie. Expo, dynamik, gruzy. No nie, no niestety nic nie odzyskamy stąd. Póki co, nie mamy nawet chyba materiału na to. Ale dobra. Wrócimy na naszą Sylwię i tam sobie zweryfikujemy nasze kochane gastropody. Jup. Kolejne gastropody w naszym, kurde, kochanym środowisku. Wyszli na inną planetę. Wracamy na Ziemię. O! Wessania, Glacio. Jeszcze na Glacio powinien być chyba. Altrox. Z Altrox i Glacio mi się zdaje, że będą następne. Tak coś mi się zdaje, że może tak być. Chyba się silnik troszeczkę bugnął. Jakbyśmy się płonęli, ale to już inna sprawa. Lądowisko. Pyk. Tadam. Pyk do badań. Tych delikwentów poproszę.
W ogóle jest pora obiadowa w momencie, kiedy to nagrywam, więc wszystkim życzę smacznego, jeśli ktokolwiek coś je. Też. Bo bym zapomniał. O, i subcio. Robi się. Teraz to sobie tutaj przeniosę. Pyk. A więc tak, księżniczka jest kolejną naszą zdobyczą. Księżniczkę damy sobie u góry, będzie to jako księżniczka, a on się nazywa Rogal. Rogal, jak ty wyglądasz? O, jak taki tańczący robaczek. Dobra, i jeszcze sobie pozwolę wziąć na chwilkę, kochanych, żeby sobie ich zweryfikować. Kolejne dwa. Pyk. Update off. Jup. Jeden jest. Księżniczka zweryfikowana i teraz kolejnego pana. Poproszę o zdjęcie, uśmiech. Pyk. Okej. Mamy to i możemy sobie polecieć ponad przeciążeniem. Jej. Księżniczka. Noszona w plecaku zapobiega wszelkim obrażeniom poza uduszeniem. O! Czyli tak jakby... Nieźle, nieźle. Ulubiona żywność to zmutowane nasiono trującej zmutowane nasiono agresywnej... Dobra, zmutowane nasiono. Lubi, tak? Zmutowane nasionka. Batostet, batorloś. Pyk. Nie wiem, które kto lubił, ale zobaczymy to zaraz. Kto tam lubił. Tego pana Drążkowskiego. Księżniczka, tak. Katapu rośliny. Też katapu rośliny, o. Zmutowane musi być to nasiono, więc zobaczymy. Dobra. Zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Nagrody. Rogal mamy. Bajty i bajty. Pozyskanie. Aha, okej. Nie wiem, czemu nam jeszcze raz to aktywowało. I bajty kolejne dostaliśmy. Też fajnie. Tylko bardziej mi chodzi o to, że mamy już coraz większy skład w sumie naszych kochanych. Kochaniutkich robaczków. Gastropodów. Przeciążenie.
Dostarcz expochipy do laboratorium. Zapewnij więcej energii laboratorium na Sylwii. Użyj rejestru, aby aktywować urządzenie śledzące laboratorium. Expochipy. Dwa potrzebujemy aż. Aż dwa expochipy. Mamy jeden, o nie, najgorzej. Trzeba jechać, poszukać. Gdzieś były. Jeśli się bodajże nie mylę. Skrzynka. Jest, widzę z daleka nawet, że jest skrzyneczka. Zaraz jej użyjemy. Wybuchniemy. I będę zadowolony. Witam, witam i o zdrowie państwa pytam. Tych państwa sobie weźmiemy, bo oni są fajni do złomu. To sobie wybuchniemy. Odjedziemy, żeby nam nie wybuchło. I kabum robimy. Dziękuję. Gruzy, expo chip, organiczny expo chip. O nie. Nie ma expo chipów więcej miejsca. A w sumie mamy tutaj miejsce na to. Dobra, to zaraz pozyskamy więcej. Jejks, mamy to. Jedziemy z powrotem do bazy. Oj, jeszcze FPS-y poleciały, jak jeździmy tym. Mamy dużą bazę, to też robi swoje. Będziemy musieli mieć mniejsze bazy, a bardziej odległe od siebie. Dobra, tego pana tu. Tego pana też na przerób. Fajnie, bo są naprawdę fajne stworki, potworki. I dostajemy za to złom. I pyk, złomek będzie. Bezpiecznie, lądowisko na Desolo. Glacio i Altrox jeszcze lądowisko byśmy musieli mieć. Okej. Nieaktywne. Zaraz tutaj zapodamy. Raz, dwa. I teraz aktywne. Lecimy dalej. Przeciążenie. Uzyskany dostęp. Okazy. Enoki. Teraz musimy znaleźć Altroxa. I chyba jeszcze Kalidor na Glacio. Bez Tefor musimy znaleźć. Nieco marudny, ale sumienny towarzysz, który po nakarmieniu uwielbia kopać. Bestefar najlepiej sprowadza się przymocowany do terraformatora. O, okej. Radosny towarzysz z dokładnie jedną szarą komórką, który po nakarmieniu poprawi ci nastrój. Enakui lubi podróżować w plecaku, może ulżyć ci w dźwiganiu ciężarów. O! Dodatkowe miejsce, czyżby? Skusiło mnie to, skusiło.
A więc tak. Nagrody. Pyk, dziękuję. Glacio muszle i Altrox muszle. Dobra, mamy to, co potrzebujemy. Fajnie. Mamy dwa złomu tu, widzę. Mamy też złom tutaj. To trochę zrobimy z tego znowu sobie amonu. I pozyskamy sobie znowu trochę właśnie amonitu, aby mieć na więcej tych przyjemności. Pyk, złom. Tutaj. Tak, widzę, że zaraz kończymy odcinek, ale to jeszcze chwila. I oczywiście znowu mamy dużo węgla. Jakbyśmy nie mieli co z nim robić. Okej. Wirówka ziemna, właśnie, właśnie, właśnie. Chodź tutaj, pojemniczek. Tak troszeczkę przedłużymy, to się nic nie stanie raczej. Napełniamy, pyk. Amon, robimy. Napełniamy. Kładziemy. Napełniamy. I kładziemy. Napełniamy. I kładziemy jeszcze raz. Dobra, niech się amon zrobi tutaj nam. Ten. Tutaj 1, 2 załadowania, jeszcze jedno załadowanie będzie wtedy i będziemy mieli więcej amonu. Dobra. To pyk. Załadujemy tu. To tu. Tutaj wyślijmy na amon, tak, pyk. Po amonu więcej. No i co? To odstawiamy z powrotem do naszej rakiety, bo się przyda na pewno. Jeszcze nie raz. Dobra, to mamy. Więc w następnym odcinku będziemy lecieli sobie na Glacio i Altrox. Atrox dokładnie. Więc zobaczymy, jak to będzie się tutaj miało. Trzymajcie za mnie kciuki, że tam nie zgubimy się nigdzie. Hydrazyna, pyk. Także więc zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, pozostawiania komentarzy, jeśli chcecie. Nie musicie, wszystko jest dobrowolne. To jest jak dobrowolne wszyściuteńko. Możecie, nie musicie, do niczego nie zmuszam. Życzę wam, kochani, dobrego, spokojnego dnia, wieczorku, który będzie za jakiś czas pewnie. No i co? Więcej nic nie mogę powiedzieć, jak pożegnać państwa łufów do następnego odcinka i cześć! Żegnajcie!